Witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej po meczu Miasto Szkła Krosno Energa Czarni Słupsk. Witam trenera zespołu gości, pana Roberta Štelmahersa. Welcome, coach. Witam zawodnika drużyny gości, pana Davida Kravisha. Hello, David.
I,
Coach, please share your opinion about today game.
I want to congratulate Krosno for the victory. It was, I think, for spectators was very interesting game, but you know, we didn't hold till end on high level. So it's already a couple games we are giving up, up third, fourth quarter. You know, it's some physical problems, so we have to solve this quicker.
Pan trener pogratulował drużynie gospodarzy, drużynie Krosna zwycięstwa. Dodał, że, że był to interesujący, interesujący mecz, w którym przewagę miała drużyna gospodarzy. Niestety czwarta kwarta no, w wykonaniu gospodarzy bardzo dobra i to zaważyło na przegranej zespołu gości. David, share your opinion about today game.
um, I think, you know, for several games in our that we've lost, we've been in control up until the late third, early fourth corner quarter, and uh, I think, I don't know what reason it is, but we maybe we get down on ourselves when the other team makes a push, or I don't know what it is, but that's that's our that's seems to be a problem area for us, is just whatever happens in that late third, early fourth quarter, the other team makes a push, and then I, I don't wanna say it's 'cause we're tired, because we fight back pretty hard in the last couple minutes of every game, but whatever happens in that little time period is, uh, what's keeping us from turning the, turning the corner in our season. And um, I'm very confident in the team we have and the coach we have, um, to get around that corner, to get over that hump, to succeed. We've got a very good group of guys, you know, good group of ball players, and we've been in every game we've played, so I'm confident we'll turn it around. We just gotta solve a couple little things.
Dawid powiedział, że no, trzy kwarty kontrolowali, kontrolowali mecz. W czwartej kwarcie no niestety coś się, coś się popsuło, trudno powiedzieć dokładnie w czym był problem. Dużo takich nieprzygotowanych rzutów. No cały czas też, cały czas też nowi zawodnicy gdzieś tam wgrywają się i pewnie w dalszej części sezonu no mam nadzieję, że, że, że będzie to wyglądać dużo, dużo lepiej.
Czy jakieś pytania do trenera zespołu gości Davida? Dziękuję. Nie ma, dziękuję. Szanowni Państwo, serdecznie witam na konferencji po meczu Miasto Szkła Krosno Energa Czarni Słupsk. E, witam trenera zespołu gospodarzy Michała Barana, witam zawodnika zespołu gospodarzy Jakuba Dłuskiego. E, panie trenerze, bardzo proszę o komentarz dzisiejszego spotkania.
Witam serdecznie wszystkich. Ciężko coś powiedzieć po, na gorąco po takim meczu, gdyż emocje były naprawdę olbrzymie. Natomiast to, co nasuwa się na pierwszą myśl, na pewno wygraliśmy mecz, w którym nam nie szło. Nie szło nam, robiliśmy proste błędy, dawaliśmy łatwe punkty przeciwnikowi, nie realizowaliśmy założeń taktycznych w pierwszej, w pierwszych dwóch kwartach i daliśmy się rozpędzić zespołowi ze Słupska. Oczywiście do końcowego gwizdka wierzyliśmy w możliwość odniesienia zwycięstwa. Taki to jest zespół. Na pewno trzeba wierzyć do końca. Dostaliśmy za to nagrodę. Oczywiście nie byłoby tego zwycięstwa bez, bez super postawy naszych kibiców. W momencie, gdy przegrywaliśmy w czwartej kwarcie, bodajże w czwartej kwarcie ośmioma punktami, cała hala na stojąco dołączyła się dopingiem i tutaj ogłuszającymi gwizdami wybiła z rytmu zespół Słupska, który zaczął się denerwować, zaczął popełniać proste, proste błędy. Miał swoje problemy w tym meczu Chris Czerapowicz, który spokojnie odpoczął sobie na ławce. Jego ciężar zdobywania punktów wziął na swoje barki Dino Pita. Cieszę się, że ten zawodnik już tak szybko po trzech tygodniach funkcjonuje w naszym zespole. Myślę, że odnieśliśmy super ważne zwycięstwo z bardzo dużym nazwiskiem, jaki jest Czarni Słupsk. Dla mnie i dla zespołu to jest naprawdę coś, coś wielkiego. Co do samego przebiegu meczu, tak jak powiedziałem, graliśmy falami, graliśmy nerwowo. Nie mogliśmy sobie poradzić z agresywnymi penetracjami Markusa Giniarda. Tutaj popełnialiśmy błędy, natomiast, natomiast całość, wiadomo, mecz muszę ocenić jako pozytywnie, ponieważ zwycięstwo się nie sądzi. Dziękuję bardzo.
Jakub, M V P dzisiejszego spotkania, gratulacje. E, jeśli możesz skomentować i coś dodać co do tego, co, co mówił trener.
To znaczy, <laughs> trener wyczerpał temat, że tak powiem, ale yy, co mogę powiedzieć? Mecz bardzo chaotyczny, yy, dużo prostych błędów, dużo strat, dużo bardzo gry jeden na jeden. Yy, aczkolwiek też bardzo wyrównany i emocjonujący. Yy, praktycznie yy, cały czas na styku. Tak zauważyłem, że odkąd kibice yy, wstali i zaczęli mocniej dopingować, to odskoczyliśmy o te kilka punktów i praktycznie już yy, zwycięstw, yy, przewagi nie oddaliśmy. Cieszymy się bardzo, bo trzy dni temu graliśmy też bardzo ciężki yy, mecz w Kutnie. Yy, nie mieliśmy za dużo czasu, żeby się zregenerować.
Dużo serca, dużo walki i fajnie, bo mamy dziesięć zwycięstw i zrobiliśmy coś fajnego, bo jesteśmy w pierwszej czwórce po pierwszej rundzie. Tak.
Szanowni Państwo, czy pytania do trenera i do, do Jakuba?